Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na konferencji pomeczowej po meczu ósmej kolejki P K O B P Ekstraklasy, Motor Lublin, Bruk-Bet Termalica Nieciecza jeden do jednego. Na pierwszej części konferencji jest z nami trener gości, Marcin Brosz. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Panie trenerze, proszę o komentarz pomeczowy.
Zdawaliśmy sobie sprawę, gdzie przyjeżdżamy, na jak trudny ter- teren. Lublin Arena jest bardzo wymagającym miejscem. Motor ma interesujący zespół, bardzo ciekawy, który pokazał, że rozwija się z roku na rok, tym bardziej cieszyliśmy się na to y, spotkanie. Pierwsza połowa na pewno no to smutek, tak? Jeżeli mielibyśmy tak ocenić, to nie, nie tak planowaliśmy te spotkanie, nie tak planowaliśmy naszą grę i to nie tylko wynik, ale same zachowania yy, na boisku, same stwarzanie jak gdyby sobie sytuacji. Natomiast druga odwrotność to jest uśmiech, to jest radość, to jest coś, co pokazuje niektóre sytuacje, do czego dążymy, co trenujemy i to daje nam bardzo dużo takiej pozytywnej energii, że potrafimy to zrobić nawet na tak trudnym terenie z wymagającym przeciwnikiem, więc cieszymy się z tego bardzo. Natomiast naszym celem jest nie czterdzieści pięć minut, ale dziewięćdziesiąt minut, ale też wiemy, że yy, zawodnicy, którzy weszli, to, to, to wielu zawodników, którzy niedawno do nas dołączyli, więc to, to też często podkreślam, ta wzajemna rywalizacja powoduje, że wydaje mi się, że ta druga połowa pokazała, że tak krok po kroku jesteśmy coraz to bardziej stabilnym zespołem, takim przewidywalnym, że z boku nawet można zauważyć, jak Termalica chce grać, ale też wiemy, że wiele pracy jeszcze przed nami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Proszę, Tomku.
Tomasz Pluta, nie wiem, czy się trener zgodzi z takim stwierdzeniem, że chyba możecie być troszeczkę bardziej zadowoleni niż Motor z tego remisu, bo tak jak pan wspominał, ta pierwsza połowa, no Motor miał wszystko w swoich rękach, a w tej drugiej wy tak powoli, powoli gdzieś nawet piłka sytuacyjna i tak sytuacja po sytuacji i w końcu też po tym wybiciu Ndiaye macie rożny i dostajecie rzut karny i, i ten mecz się zmienia.
Ogólnie nie przywiązuję do statystyk wagi, ale może odpowiem statystykom, bo przychodząc tu przejrzałem. Jak pan myśli, dobrych sytuacji Motor ile miał bramkowych? Statystyki, to nie jest moje, tylko patrzyłem.
Myślę, że trzy cztery i wy podobnie.
Jedną, można sprawdzić. A my?
Podobnie myślę, że
Siedem.
Ale to wiadomo, statystyki statystykami, natomiast myślę, że niekiedy warto się do tego odnieść.
Znaczy tylko dopytam, czy takie klarowne, że rzeczywiście była ta sytuacja, czy na przykład gdzieś brakowało...
Nie jestem w stanie odpowiedzieć panu, jak to jest liczone, natomiast no często lubię, tak? Jako trener y, wszyscy lubimy popatrzeć trochę, ja lubię matematykę, więc musi mi się to zgadzać.
Nie, okej, ja, ja, ja dopytuję, bo też liczyłem, nie? I tak po prostu...
Ma pan rację, że ta pierwsza połowa tak naprawdę yy, ona mogła zamknąć mecz. I tu bez dwóch zdań rozumiem, że, że jeżeli tak mówimy, no nie graliśmy to, co powiedziałem, nie, nie, nie to planowaliśmy. Natomiast druga połowa, yy, bardzo wyrównany mecz, bo po bramce to my również mieliśmy sytuację, ale końcówka, znowu duża ofiarność moich zawodników yy, spowodowała, że nie straciliśmy bramki. Ogólnie podsumowując, taka konkluzja, myślę, że bardzo interesujące spotkanie dzisiaj widzieliśmy, yy, szczególnie dla kibiców, bo wiele, wiele rzeczy się yy, na boisku działo.
Dzień dobry, Józef Kufel, Radio Lublin. Ja chciałem spytać, sam pan powiedział, że w drugiej połowie byliście innym zespołem. Na ile tutaj zmiany personalne pomogły odwrócić trochę losy tego meczu i czy w związku z tym nie do końca trafił pan ze składem na pierwszy gwizdek?
Mhm. Wie pan, po meczu, po meczu wiadomo, mieliśmy pomysł, mieliśmy plan, yy, pracowaliśmy nad tym, żeby, żeby to, co powiedziałem, żeby nie tylko jedną połowę grać na poziomie, który chcemy osiągnąć, ale dwie, a to już nie będę się tutaj powtarzał. Natomiast musimy docenić przeciwnika, to co powiedziałem na wstępie, Motor jest zespołem bardzo dobrym i my wiedzieliśmy, ile ma atutów. To też nie jest tak prosto, wie pan, przygotowując się do meczu, ale nagle jest wszystko szybsze, lepsze, coś yy, nieprzewidywalnego dla nas, coś, czego nie potrafimy przewidzieć dopiero w meczu, to na przykład, że Łobojko tak łatwo będzie się uwalniał spod opieki, otwierał otwierające piłki, tak naprawdę każda akcja w pierwszej połowie mogła być yy, zakończona nie tylko sytuacją, ale o wiele yy, gorzej. Wiadomo, że robimy różne symulacje też w treningu, ale mecz jest meczem, wie pan, do tego yy, atmosfera, do tego kibice, wie pan, to jest tylko przygotowanie, tak? I, i tylko jak gdyby jakaś symulacja, yy, gdzie chcemy jak gdyby jak najlepiej przygotować zespół. Natomiast to, co też powiedziałem, odpowiadając, ja się bardzo cieszę z rywalizacji, tak? Bo, bo weszli zawodnicy, którzy pokazali, że potrafią od, odwrócić losy, losy spotkania w tej drugiej połowie i to ogromnie nas cieszy, że na każdą pozycję krok po kroku e, zawodnicy, którzy, którzy przyszli, wywierają większą presję, a dzisiaj pokazali się z bardzo dobrej strony.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? W takim razie bardzo dziękuję. Dziękuję trenerze.
Dziękuję bardzo.
Za chwilę druga część konferencji.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Miłej niedzieli.
Super, dziękuję.
Dzień dobry, witam na drugiej części konferencji. Jest z nami trener Motoru Lublin Mateusz Stolarski. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Bardzo proszę o komentarz pomeczowy.
Przede wszystkim e, sami sobie zgotowaliśmy ten remis, bo grając dobre spotkanie poza, poza dziesięcioma minutami drugiej połowy, kiedy rzeczywiście Termalica zdobyła bramkę z rzutu karnego, miała bodajże sytuację po stałym fragmencie gry i jeszcze jedną, jedną szansę. Tak naprawdę uważam, że nie zamykając tego meczu sprawiliśmy właśnie, że po, po daliśmy szansę, może nie przypadkowi, bo to duże słowo, ale takiej nieprzewidzianej sytuacji, jaką jest często sprawdzanie na warze, na warze ręki, czy, czy potencjalnego błędu naszego zawodnika, czy karnego, i spowodowało to to, że właśnie przeciwnik zdobył tą bramkę na jeden jeden i potem miał swój moment, dobry, dobry moment, trzeba tutaj przyznać, że dobre, dobre zmiany w wykonaniu trenera Brosza. Natomiast potem no, mieliśmy, nazwijmy to, żeby nie naciągać, bo ja nie lubię naciągać Sytuacji, ale Fabio Ronaldo miał wystawioną piłkę praktycznie też na jedenastym metrze i to mogłoby być takie, taka nasza mocna, mocna odpowiedź na tą bramkę Termaliki, niewykorzystaną stuprocentową szansę Termaliki. Zagraliśmy dobry mecz, naprawdę dużo rzeczy w tym meczu się zgadzało. Pomysł, który mieliśmy na asymetrię w linii obrony, gdzie prawy obrońca miał zostawać, żeby, bo spodziewaliśmy się, że Termalica będzie próbowała grać w podobny sposób jak przeciwko Jagiellonii Białystok i w tych stałych fragmentach gry w ofensywie i w kontratakach to jest coś, na czym bazują, dlatego szczególnie kiedy e, chcieliśmy asekurować e, Fassbendera, który, który ustawiał się po lewej stronie, mm, więc, więc boczny obrońca był niżej, stoperzy bardziej przesuwali do tej strony. E, chcieliśmy atakować też e, mocniej, mocniej przez właśnie nasze, nasze ósemki i skrzydła, bo przez to, że dany zawodnik nie wraca, to chcieliśmy robić przeładowanie właśnie na tej stronie, dlatego Rodriguez i Wolo byli czasem po jednej stronie, żeby wejść tą prawą stroną, zrobić przewagę przez dwie ósemki. Ten plan gdzieś tam uważam, że wychodził dobrze, bo mieliśmy kontrolę, ale, ale jak nie strzelasz, nie zamykasz, to możesz mieć pretensje tutaj tylko, tylko do siebie. Szacunek dla Termaliki, że wróciła do gry. Ciekawie budowany zespół, ciekawy trener. My nie jesteśmy zadowoleni z punktu. Przed nami kolejny mecz.
Dziękuję bardzo. Proszę, Józku.
Dzień dobry, Józef Kufel, Radio Lublin. Panie trenerze, czy trochę nie daliście się uśpić w tym spotkaniu? Bo pierwsza połowa zupełnie pod wasze dyktanto do mogło być dwa, może nawet przy sprzyjających wiatrach trzy zero. Po wznowieniu gry sytuacja Wolskiego i potem gdzieś trochę Motor rzeczywiście, mam wrażenie, jednak zgasł.
Jeżeli będziemy grali dziewięćdziesiąt minut w sposób y, ciągle dominując, to będziemy grali o bardzo wysokie cele. Na dzień dzisiejszy uważam, że jest bardzo trudno o to w Ekstraklasie. Też w meczu z Zabrzem nie graliśmy, nie, nie kontrolowaliśmy meczu przez dziewięćdziesiąt minut. Chcieliśmy ten mecz. Uważam, że też mieliśmy w pierwszej połowie, gdzie pan wspomniał, że kontrolowaliśmy meczu, też byliśmy często w obronie niskiej, bo to była część takiej, takiego planu, bo chcieliśmy spróbować z kontrataku o, strzelić bramkę, bo tutaj Termalica bardzo mocno angażuje aż czasem nawet siedmiu ludzi w poczynania ofensywne, bo wahadłowi wychodzą bardzo wysoko i chcieliśmy przyjąć tą piłkę na własnej połowie i wyprowadzać groźne kontry właśnie na za plecy tych przeciwników, tych wahadeł, obrońców. I, no i to nam się udawało. Potem, potem ciężko, ciężko stwierdzić, że to było uśpienie, bo Bo tak naprawdę, no wiadomo, nie chcę iść w tym kierunku, wiadomo, z czego wziął się rzut rożny i ten rzut rożny był dość, dość dziwny. Dla Termaliki była też nie sytuacja, tylko ręka po warze, więc do tego momentu uważam, że nasz najsłabszy moment był po strzeleniu bramki przez Termalikę, a te dziesięć, dziesięć, dziesięć minut, kiedy rzeczywiście mieli sytuację, a tutaj względnie wydawało mi się, że to kontrolowaliśmy i w sumie jeżeli Żak kopnąłby tą piłkę w drugą stronę, to my powinniśmy iść z kontrą, a, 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 nie robi, a nie robić z tego rzut rożny. Nie chcę iść tu w kierunku Żaka, bo on strzelił nam bramkę z Zabrzem i, i zapewnił zwycięstwo, ale, ale, ale tutaj pozwolę się nie zgodzić, że to było uśpienie, to był element takiego planu, który był dobrze, dobrze realizowany i, i, i dobrze to wyglądało do tego momentu.
Spytam jeszcze o zmianę. W, po pierwszej połowie Jakub Łabojko opuścił plac gry. To tylko wzgląd niezdrowotne, bo, bo z mojej perspektywy Kuba dosyć nieźle wyglądał, miał kilka ciekawych podań w pierwszej połowie.
Mieli, mamy infekcję w drużynie. Nie było dzisiaj na ławce Gaspera Tratnika. Kuba Łabojko nie był w stanie kontynuować. Zawodnicy, którzy pozostali na boisku, też nie do końca wszyscy byli zdrowi. To samo, to samo zmiana w sześćdziesiątej minucie Pawła, też złe samopoczucie. Dzisiaj też często trener Jasiński był przy linii, bo sam, sam nie czuje się najlepiej i, i, i to jest spowodowane chorobą.
No to witam w klubie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę, Michał.
Michał Parzanowski, Full Sport. Panie trenerze, wie pan, jak padła bramka przez jaką konsekwencję może? Ta dla Termaliki. Dobrze, to ja...
No proszę mnie zaskoczyć.
No to Orzaka wybicie było niestety, z tego co dobrze.
Ale przecież wspominałem o tym, rozmawialiśmy.
Tak, to
A, dobrze, dobrze, to pan trener mi powie o następnym rywalu, czyli drużynie z Lubina, <laughs> czyli Zagłębiu.
Dzień dobry.
No bo sprawili też taką, no niemałą sensację w Poznaniu. Czy u sie-
Tak, tak, tak. No Zagłębie, jak popatrzymy też na personalia drużyny z Lubina, no to, no to na pewno, na pewno też jest to kolejny, kolejny ciekawy zespół. Oni też przyjmują bardzo podobną strategię do, do zespołu z Niecieczy. Opierają to na takich szybkich, szybkich kontrakt, kontrakt. A propos też tego meczu w Poznaniu, nieźle biją stałe fragmenty gry. Kolejny ciężki mecz w Ekstraklasie i, i też ten, i, i każdy tu ma mecz swoją historię, każdy mecz trzeba tutaj po prostu zagrać na dobrym poziomie yy, i spodziewać się, że przy tym dobrym poziomie też dostaniesz trochę szczęścia, aby to, to spotkanie wygrać.
dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? W takim razie bardzo dziękuję. Dziękuję, trenerze.
Dziękuję.
Do zobaczenia na następnych meczach.